Już nie chcę więcej.
Cześć wszystkim! Właśnie wybieramy się na wycieczkę rowerową nad morzem. Startujemy w Pogorzelicy, jedziemy przez Niechorze w stronę Rewalu. Pogoda nam dopisała, jest piękne słoneczko. Mikołaj w kasku obserwuje okolice, a my po dłuższej chwili dojeżdżamy do Rewalu. Znaleźliśmy tu super taras widokowy, z którego widać całe morze. Szkoda, że akurat nie trafiliśmy na zachód słońca. A na drodze powrotnej trafiliśmy na super wesołe miasteczko. Nie wytrzymaliśmy i musieliśmy wstąpić. Chcieliśmy pojeździć na tych elektrycznych gokartach. Bilecik jest i Mikołaj czeka na swoją kolej. To jest jego pierwszy raz na takich samochodzikach. I kolej na Mikołaja. Oczywiście wsiada z tatą. I ruszają! Mikołaj od razu chwyta za kierownicę. Jeżdżą jak szaleni! Uwaga, bo będziecie mieli stłuczkę. A teraz małe piruety. I o nie, karambol! Hejo! Mikołaj jest zachwycony. Koniec przejażdżki, nie wiem ile trwała, ale chyba z 15 minut.
Jutro.
Jak było?
Temperatura rano.
Idziemy dalej pozwiedzać park rozrywki, widzę jakieś baseny.
Zobacz, chcesz tam na łabądka pojechać? Chcesz na łabędzia tam iść, tam wysoko będziemy. Chcesz?
Idziemy teraz na dużą karuzelę z łabędziami. Sama nie wiem, na co się pisze. Przecież ja mam lęk wysokości.
Mikołaj.
I startujemy. Na razie bardzo powoli. Mieliśmy tam taką dźwignię i po wciśnięciu lecimy w górę. Tam na górze było przerażająco i o dziwo Mikołajowi się podobało. Po kilku razach się przyzwyczaiłam, ale chyba wolałabym jednak jeździć na tych gokartach. I jeszcze raz w górę. I teraz to można podziwiać widoki. Ale chyba jednak wolę zjechać w dół. Tak zdecydowanie lepiej.
I jak, Mikołaj? Fajnie? Piona. Pam.
A teraz moja kolej na jazdę samochodzikami. Mikołaj ma większe doświadczenie. Od razu przechwycił kierownicę i zaczął sam sterować. No normalnie jazda bez trzymanki. I teraz piruety i dalsze szaleństwa na torze.
To mi się podobało. Wracając, trafiliśmy na dużego Shreka.
Rubik, ciach, ciach, ciach. <laughs> Ciach.
Wieczorem była obowiązkowa gra w Cymbergaja. Niedługo Mikołaj zostanie mistrzem. Spójrzcie na to. Czysta!
Wow, Mikołaj, trafiłeś! Ledwo sięga, na palcach musi stać. Koniec!
Wygrałem z tobą i co?
Lecimy teraz na wystawę Lego, zobaczymy, jaka jest duża i co tam ciekawego będzie. I może sobie wejdziemy do motylarni.
Mamy bilety, więc lecimy.
Tutaj wchodzimy.
Chodź.
Ojeju, <laughs> ale jesteś wielki.
Z wosku.
Wow.
Zaczynamy zwiedzanie. Najpierw w oczy rzuciła mi się makieta Lego Friends.
To jest centrum handlowe. Tam jest szkoła.
Myślałam, że będzie więcej zestawów z Lego Friends, a tutaj przechodzimy do piratów. Są to bardzo stare zestawy i widzę sporo statków, a tutaj Lego Technic.
Jaki mały jesteś.
A mi nogi wyciągnęło. <laughs> Moc?
Mocy robione. To jest lata 90.
O, zobacz Mikołaj, Lego Duplo i kolejka twoja. To jest jaka duża makieta. To jest Lego City, tak?
Ale się cieszysz. A to.
<laughs> Ale to też jest Lego City?
To są Lego chyba kreatory.
No nie mogę. <laughs> Się ekscytuję.
Jaki podekscytowany. Mikołaj, spokojnie.
Helikopter.
Mikołaj był tak wniebowzięty, że prawie by wybił tą szybę.
To są auta. Złomek. Tutaj jest złomek. Tam jest McQueen. Tu jacyś piraci.
I
Co to jest? Ninjago? Dziki Zachód.
zachód.
Duża budowla Taj Mahal naprawdę robi wrażenie.
A to jaka duża ta wieża Eiffla jest.
I chyba największa budowla wieża Eiffla.
Mikołaj jak liczy.
Wszystkie policzysz?
Mikołaj nie mógł oderwać wzroku od tej dużej makiety.
Nawet mecz jest.
I jeszcze wiatrak.
Ta wieża Eiffla 6000 do 7000 kosztuje.
Aż tyle?
Makieta London Bridge też ma bardzo dużo elementów. I tu jakieś potwory?
A to Bionicle, tak?
I jeszcze jakieś zamki, smoki.
Tutaj jacyś rycerze, tak?
To jest kozak, no to też stare zestawy.
To jest stare?
Jakieś 90. lata.
Na tej makiecie bardzo dużo się dzieje.
Nowe zestawy te w pudełkach to jest mają.
Tutaj jest druga część. O, tutaj są Star Warsy. Star Wars!
Tu jest ten pociąg w wersji kosmicznej, a my mamy w wersji tego traina.
I jeszcze makieta Star Wars.
Darth Vader.
A to gwiazda?
Tu masz Gwiazdę Śmierci, ten UCS, ale to jest jakiś inny UCS.
A ile ta gwiazda śmierci teraz kosztuje?
Ta nowa gdzieś 2000, może niecałe, ta stara, ciężko powiedzieć, 3, 4. Kapitan tam na tym statku jest? Jakie emocje, jakie emocje, Mikołaju.
Zwiedziliśmy całą wystawę, udajemy się do wyjścia.
Szliśmy już z wystawy Lego, ale była dużo mniejsza jak w Karpaczu. Mikołajowi się bardzo podobało. Już smutny jestem.
Ja bym chciał wszystko sprawdzić.
Zobacz, zobacz jak ręce. Teraz lecimy na dmuchańce. Bo on jest wkurzony, że nie poszedł na automaty.
Ty mały hazardzisto.
Wkurzony. Idziemy na te duże dmuchańce.
W Niechorzu znaleźliśmy mini miasteczko z dmuchańcami.
Wow. <laughs> Ogromne to. Mikołaj, buty!
Mikołaj był w niebo wzięty i od razu poleciał skakać na dmuchańcach. I uwaga, pierwszy zjazd, wow, w dół! I z powrotem na górę. I znowu w dół.
<laughs> Dobra, i szybko. <laughs>
I po raz 20 w dół. A teraz nawet z podskokiem.
To jest jakiś statek. Od tyłu masz wejście.
Tam było bardzo dużo rodzajów tych dmuchańców. Były większe i mniejsze, ale niektóre mnie przerażały. Były zdecydowanie za duże dla Mikołaja.
I ua! Hop, hop.
Na pewno chcesz tam iść? Bo ty się bardziej przejmujesz niż on.
No bo zobacz, jak on mi tam spadnie z tej góry.
Którą wybierze, prawą czy lewą? Ja mówię, że z tej strony pójdzie. A ty?
Z lewej pójdzie na bank.
Jest! <laughs> I co? Chcesz już nie?
Już nie chcę więcej.
Już nie, już dziękuję.
<laughs> Ręką macha. Nie.
Chyba jednak ta zjeżdżalnia była za duża dla Mikołaja.
Zobacz, już za rogu. Wow, to było mocne. Zobacz. Wow.
Oj. O nie.
Próbował nawet wejść na największą zjeżdżalnię Titanica. Ale tam zjazd był prawie pionowy. Tata musiał interweniować.
O, już jak szybko. Gdzie on poleciał? Wracam.
Tą dużą zjeżdżalnię też od razu rozpracował.
Już wyszliśmy, Mikołaj był pół godziny, wybawił się za wsze czasy, nie chciał wyjść. A zapłaciliśmy tylko 15 zł.
Udaliśmy się po raz kolejny na wycieczkę rowerami. Tym razem po leśnej ścieżce. I Mikołaj mi trochę przysypia. Już zasnął, to znaczy.
Rekreacyjna przejażdżka przy lesie, na razie droga jest fajna.
Skręciliśmy z drogi asfaltowej, z pięknej ścieżki w las, bo miało być szybciej. Trafiliśmy na taką drogę z piachem. Ja już całe buty mam czarne, a ja nie wiem, gdzie my w ogóle jedziemy, bo tutaj w ogóle ludzi nie ma. Zobaczcie, jaka to jest trasa.
I finalnie dojechaliśmy do morza. Następnego dnia znowu musieliśmy odwiedzić dmuchańce. Tym razem po przeciwnej stronie, ale też są super zjeżdżalnie. Jak zawsze chwila przerwy na sesje zdjęciowe z widzami.
No chodź!
Trochę dłuższa chwila. Na chwilę straciłam Mikołaja z oczu, a on już powędrował na wielki tor przeszkód.
O nie!
I powrót na dmuchańce. Szaleństwa ciąg dalszy, a tutaj jeszcze tyle dmuchańce do zaliczenia. Zjazd w dół, wejście do góry, jeszcze bieg z przeszkodami.
To jest taka mini wspinaczka, nie? I wziął. Nie?
O, na tych jeszcze nie byłem. Chwila, moment i Mikołaja nie ma.
Ciak. Mam.
A ja też mam. <laughs>
Na powrocie jeszcze wstąpiliśmy na automaty. Trochę w czołgu, trochę w koparce.
To jest za 5 zł.
A którego miśka chcesz wziąć?
Może tego.
Oj, nie wiem, czy się uda.
Ale to masz tylko jedną szansę.
Do odważnych świat należy. Próbujemy teraz zgarnąć tą dużą myszkę Miki. Chwila, trzeba wycelować.
<laughs> To są te szczypce takie, które nie da rady wyciągnąć tego. Daj pieniążek pani, szukamy.
Małe zakupy po drodze. Mikołaj oczywiście stawia. I w końcu ma wymarzony świecący samolot. I lata po chodniku. Przerwa na pyszne lody.
Desery lodowe. Mniam, mniam, pycha.
To był mówię.
No i drugiego dnia znowu powrót na dmuchańce. Tym razem Mikołaj znalazł kompana do szaleństw. A rodzice się opalają. Rozbieg i chlup w dół. A teraz wyścigi. Kto pierwszy na torze przeszkód? Na razie idą łeb w łeb.
Nie, jeszcze trochę.
Tak to było.
I tak szaleństwa trwały do późnego wieczora. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, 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 pa!